Siemano, ja jestem Robi, witajcie w już dziesiątym odcinku Minecraft Skyblock. W dzisiejszym odcinku nie zajmiemy, nie będziemy się w ogóle zajmować żadną wyspą, żadnym nic, bo i tak akurat znów straciliśmy wyspę poprzednią i mamy już całą, całą nową, później ją pokażę. Yy, dzisiaj będę chciał iść dokładnie jak tam wcześniej widzieliście na parkour. No to co, no to zaczynamy. Więc tak, głównie odcinek będzie, chcę teraz zrobić, pragnę nawet zrobić taki pogadankowy. O matko, jeszcze mam te ity. Dobra, już nie zło Jezu, ale znam jem. Głównie ten odcinek chcę tak przerzucić na taki, na taki bardzo pogadankowy. Przerzucić, no zarąbiście. Mm. No przerobić po prostu taki pogadankowy. Głównie chcę wam powiedzieć o kilku zmianach na tym kanale. Nie, ba-, nie, że, nie żeby aż tak bardzo poważnych, ale no mogę powiedzieć po prostu takie, no, z-, kilka zmian. Więc tak, pierwszą zmianą, jak już daw-, jak, jaka już jest od dawna, patrzcie jak to wygląda na minimapie. Tego jest po prostu, nie powiem ile. Tutaj, to trzeba, tutaj, to jak jesteś teraz super V I P-em, tak jak właśnie na przykład ja, to jak jesteś super V I P-em i masz kolegę, który też, który tak samo jak ty potrafi się tepać, to masz mega fart. To masz nie mega farta, tylko, a, tylko akurat takie szczęście, że kolega jest i ma V I P-a, bo też się tepa z tobą, no, no nie? Bo tepa, tepa się, znaczy jak, jak, jak powiedzmy ty planujesz się tepać, wybaczcie, tam, tam może mój brat tam gadać, no ale nie, no ale no cóż, no takie, takie jest życie, jak się nagrywa za dnia. Dobra, no tak nie, nie do końca za dnia, jest siedemnasta. A jest dokładnie, już taki wieczorek dochodzi. Mm. No i główną zmianą, jaką widzicie na kanale, mm, no to to, że na-, nazwa się zmieniła. Zamiast Robi, Ga-, RobiChannel jest RobiGaming. To jest akurat taka zmiana, bo mi się wydaje, że, że, te, że ta akurat jest taka, mogę powiedzieć, zmiana na lepsze, jakieś takie dźwięki z Minecrafta mi takie dziwnie wychodzą, dobra, wale. Ech, już tragedia, na, naprawdę. Mm. <clears throat> Dobra, więc tak, pierwsza sprawa załatwiona. Druga sprawa to taka, że nie będę planował, że w ogóle, że nie, nie będę robił takiej serii odcinkowej z Battlefielda. No, no, znaczy chodzi o taką, że, że typu Battlefield trzy, odcinek ten i ten, tylko po prostu e, planuję po prostu robić normalne odcinki Battlefielda, nie że tam jakieś tam zaawansowane, tylko no, normalnie. O Jezu. Uf.
Dobra, tata, tata wbił do pokoju. Się troszkę cichutko zachowywałem, bo to też śmieszne gadać samemu do siebie, chociaż ma się tą świadomość, że wy będziecie mnie rozumieć tak, jakbym ja mówił w aktualnej chwili do was. Więc to się takie śmieszne dosyć czai. Nie czai, tylko, tylko jest. No kurde, co ja mam takiego teraz pro-, co ja mam teraz problemy? No sto, sto dwadzieścia F P S-ów, a kurde normalnie jakbym miał lagi. Znaczy nie, nie że ma, nie że mam, tylko normalnie tak się zachow-, tak, tak normalnie tak parkuruję. Ale dobra, widzę, że się polepszyło. Ech, z tą myszką też mam problemy. Dawno w ogóle nie nagrywałem tego Skyblocka. Chyba dawno. Już tracę rachubę tym, jak to często nagrywam. Ło, już zwaliłem. O! A więc dobra, głównie chodzi... Kurde, przez tego par... Skupiam się na tym parkurze, a nie chcę ten, a nie mówię to, co mam mówić. Mm. Akurat, no, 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 to takie, co takie te, co, co takie lagi są, kurde. Mm. No ale tak, również jest zmiana, jeśli chodzi o tytuł odcinków. Już i tak po ty, już tak w tytule tego odcinka widzicie, że jest zmiana, że już nie ma, że na początku jest Minecraft Skyblock i dany odcinek, tylko najpierw jest taki e, tytuł taki, który się zawsze zmienia, a dopiero potem jest, że Skyblock, no nie? Więc to, to też planuję zmienić. I właśnie będzie podobnie w tym. E, z Battlefield, ta, będzie tak samo, no, będzie identycznie z Battlefieldem, tylko nie będzie już, że tam pod koniec Battlefield odcinek ten, tylko po prostu Battlefield. No, więc taka głównie jest normalna zmiana. Mm. Również, znaczy zaraz, pytanie, czy jak, znaczy teraz się zadaję pytanie, czy jakaś jeszcze zmiana, taka ogólnie. Dobrze, zaczekaj. Dobra, tam brat, tam brat, tam brat w ogóle tam, tam swoje gada, też, też gra sobie w Minecrafta na playce. Um, czekaj, bo ja też, bo ja się, kurde, już od wtorku planuję, planuję, że nagram na serio taki, tak, tak, aż tak, taki pogadankowy odcinek, tak jak jest właśnie ten. A jakoś teraz się za zastanawiam, czy jeszcze coś ten, czy jeszcze... Co, co jeszcze mam do obgadania z wami? A, właśnie! Przypomniało mi się. Chodzi o, głównie chodzi też o Five Nights at Freddy's, bo jak wiecie, no znaczy o...
O ile ten, o ile nagrywacie, o ile, nag, o ile widzieliście odcinek, o ile, o ile widzieliście trzeci odcinek z Battlefielda trójki, który akurat już pewnie tytuł się też zmienił, jak to oglądacie, to powiedziałem, że... E, źle mnie w parkurze. To powiedziałem, że nie będę robił serii, że po prostu anuluję serię z Five Nights at Freddy's trzy Fan Game, Fan Game, ponieważ ta gra wyszła na bardzo tra- tragiczną wręcz porażkę. Tak dla, tak, tak dla, tak dla przykładów, o, il, o ile jak, jak już ten, jak oglądaliście Battlefielda, to, to już wiecie, to już znacie ten przykład, ale jak nie, no to teraz powiem. Bo jestem świadom tego, że nie każdy zapewne ogląda tego Battlefielda. No, no więc y, przykład jest taki, że jak powiedzmy kukiełka mi idzie do pokoju, tak jak widzieliście w drugim odcinku, że, że jak już była w holu, to potem z holu zniknęła i wydobyła i, i ten, i nagle sły, i słychać było nagle taki specjalny dźwięk, który oznaczał, że animatrony są. To jak ona nam już wbija do pokoju, to na ekranach tych, tych telewizorów całych, których tam, które tam są, pojawia, pojawia, pojawia się twarz kukiełki. I gdy zakładam tą maskę, to raz, to raz się, no to głównie akurat również jak się pojawiają te, te, ta twarz na tych telewizorach, to również brzmi ta muzyczka te, z, pozytyw, z tej pozytywki, ale akurat nie z tej pozytywki, e, którą, którą słychać było zawsze na początku, gdy ona jeszcze tkwi w tym w pudełku, tylko akurat e, gdy ona już na, u nas jest w domu, to jest w domu, w biurze! To gdy ona już jest u nas w biurze, to jest, to jest taki inny dźwięk, tej, inny, inna, inna taka, tak, taka muzyczka wręcz. I jak ja zakładam maskę, to powiedzmy raz, yy, raz kukiełka pójdzie, a raz kukiełka, yy, znik, zni, a raz kukiełka zniknie z telewizorów, ale muzykę dalej słychać. Co akurat oznacza, że mam no, przewalone i tak. Bo to są akurat już takie błędy. To znaczy, nie, tam jeszcze sprawdzę, tam może zaraz, bo ja, bo ja mam na razie starą wersję tego, to może ściągnę po prostu najnowszą i zaraz się okaże, że y, to był normalny błąd, który już został poprawiony. Bo oglądałem od y, speca od Five Nights at Freddy's y, ogółem, od Five, ogółem speca od Five Nights at Freddy's i on takich błędów nie miał. To akurat był polski spec. Mm. No i tak, no i akurat Five Nights at Freddy's trzy Fan Game, akurat przypominam, że jest to gra stworzona przez fana. To nie wiem, czy będę robił z niej serię. E, tak, tak lamię, że nawet do żółtego nie mogę dojść. A jest ten śnieżny, to jest taki, mogę powiedzieć, prolog. Yy, potem jest ten zielony, czyli taki łatwy. Potem jest niebieski, potem jest nie niebieski, tylko żółty, czyli taki średni.
Potem jest czerwony, czyli trudny, a potem jest czarny, czyli najtrudniejszy. Ile myśmy się cackali z lewym, czyli z właścicielem tej wyspy, żebyśmy doszli tam na górę, bo se postawi, bo raz, raz nam się udało, potem se postawiliśmy wyzwanie, że e, do, zrobimy to po raz drugi. Jaka, jaka jest, jaka wada? Jak, jaki problem głównie? Otóż to taki, że nie można już set home zakładać, patrzcie. Set home, na przykład weźmy i ty. No i proszę. Set home is not allowed in this area. Czyli głównie chodzi o to, że na tym terenie nie mo- jest ta komenda zakazana. Kompletnie. A nawet nie sądzę, żebym, żebym mógł zrobić coś takiego, że, sta, że to... No proszę, nie ma takiej komendy. Że oddzielnie set i oddzielnie home. No ale, no ale no dobra, no tam, tam już sobie poradziliśmy, że, że przeskakujemy na, że, na, że jak mamy trudne skoki, to na zmianę przeskakujemy. No i, po, i potem jak któryś przeskoczył, to drugi się tepa do pierwszego. No i, ta, i taki mieliśmy plan. No więc jak już wspomniałem, tej, tej Five Nights at Freddy's trzy Fangame chyba nie będę robił. Znaczy już nie wiem, czy dalej będę to nagrywał, może sobie po prostu zainstaluję nową wersję. Jak już będzie... O, ho, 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 tego to ja nie. A, znaczy nie, który, którego ja już nie nienawidziłem. A, tamtego chyba już nie, chyba nie znosiłem, tak? Nie. A gdzie był ten skok? A, dobra, a dobra, walę to. No więc, no nie, może ściągnę jeszcze najnowszą wersję i potem coś tam, i potem to obczaję. Tam sprawdzę, czy znów będzie te, taki błąd z kukiełką. Ta, i, ta, I tak to przeżyję, bo, bo wiadomo co i jak. No i no, również w, w trzecim odcinku Battlefielda zadałem pytanie, czy chcecie Five Nights at Freddy's dwa, bo mam. Prowadził z kamerką czy bez? Akurat wiem, akurat jestem już zapewniony na sto procent, że prawie połowa klasy ogląda moje odcinki, prawie nie, pewna część też subskrybuje mój, kan mój kanał. No to, no to wszyscy, no to tych, których się pytałem, no to powiedzieli z automatu, że, że z. I odpo odpowiedź jest automatycznie znana, żeby widzieli, jak ja drę ja przy jumpscarach. A, no jedyne, co mnie może wystraszyć w dwójce. No jak powiedzmy tak znikąd lisiasty, lisiasty wyleci. Albo, powie, albo powiedzmy jak e, nagrywając najgorszy, e, najgorszą ka e, customową siódmą noc, e, będę nagrywał na najtrudniejszym trybie, no to może jak mi kukiełka e, ten wyjdzie z pozytywki, no to może wtedy się, się ten Wydrę ryja. No ale dobra, to już tak na marginesie. Yy, no i jak chce, no i jak, no i również wy też, też pozostali widzowie podpiszcie w komentarzach, czy chcecie Five Nights at Freddy's dwa, yy, żeby nagrywał z kamerką, czy bez. Aha, to tutaj ten trudny skok, dobra. Ym, bo gdyby było, gdyby się okazało, że chcecie z kamerką, no to niech będzie z tą kamerką, tylko że niestety trzeba będzie na to, na to, na tą kamerkę dłużej poczekać, bo gdyby było, że bez kamerki, to już bym mógł nawet teraz nagrywać. No i również właśnie yy, z racji, te, z racji tego, że zaczynam, yy, że mi już ta, ten Five Nights at Freddy's odchodzi, odchodzi na, na chwilę obecną, to mi się zwalnia chyba nawet jeszcze jedno miejsce co do serii, bo na razie planuję utrzymywać te trzy serie. E, a przynajmniej je, przyna, jedną przynajmniej z takiej gry, e, z której by, która jest oczywiście skończona, rzecz jasna. No i, planu, no i planuję robić Harry Potter i Kamienia i Kamień Filozoficzny, potem lecieć kolejne, kolejne dodatkowe części, kolej, kolejne części, nie, nie dodatkowe części, tylko kolejne części serii Harry Potter, bo jak na razie mam, jak na razie jestem w stanie nagrać pięć pierwszych, czyli Kamień Filozoficzny, Komnatę Tajemnic, Więzień Azkabanu, Czary Ognia i Zakon Feniksa. Na razie jestem w stanie te nagrać, gdyż ponieważ e, szóstej części w ogóle nie mam, a te, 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 tą siódmą i ósmą, bo są dwa filmy i są oczywiście jeszcze dwie gry, to te części mam akurat na PlayStation. No to głównie na razie taki, pro, no, taki problem, że nie będę mógł tego nagrywać. Na razie nie planuję, yy, planuję zacząć Harry'ego Pottera od przyszłego tygodnia. I tak, i tak to zrobię. Nieważne, czy będziecie chcieli, czy nie. I tak to po prostu zrobię. Będę chciał taką robić tą serię. I, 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 i coś jeszcze. Zaraz tam chyba tam miałem coś dopowiedzieć, Boże. Mam nadzieję, że ten odcinek nie trwa już zbyt długo. Ym, ale to, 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 tak, jeszcze w tym, jeszcze w tym tygodniu, w tym tygodniu jak wy w sobot, jak wy w, jak wy w tą sobotę dostaniecie tego Minecrafta akurat, tego Skyblocka, to w so... Mm, jak ja nienawidzę tego. To w, to w, w, śro, w środę o godzinie chyba nawet trzynastej trzydzieści dostaniecie jeszcze kolejny odcinek Battlefielda. Yy, czy mi się wydaje, że mam laga? Nie, nie mam laga. Uff. Pogratulować! Wielkie gratulacje! Dobra, widzę, że tutaj się tarmolą. Jakieś takie, nie wiem, nubek z, z koksem. No ale dobra, tam już never mind. Nie wnikajmy.
No i również co do Battlefielda, to tą serię będę, tą serię z Battlefielda będę planował tak robić na spontanie, na, lu na luzie, na, na YOLO. Bez żadnych, te, bez żadnych informacji typu, że powiedzmy, e, dlaczego nie było tego odcinka, tam, e, tamtego i tak dalej, no nie? Takich informacji nie będzie, tak jak na przykład jest teraz ta pogadanka, to nie będzie tego typu informacji, to co teraz wam podaję. W, w ogóle takich informacji nie będzie. Hmm, wszystko powiedziałem? Tak się zastanawiam. Hmm, t, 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 że Battlefielda to tak. Również mam be, również mam ten, mam bekę, bo, bo jak teraz, bo jak, bo jak ostat, bo jak jeszcze nagrywając poprzedni film miałem y, wygląd, te, wygląd tego y, komputera taki jak macie pod Hero, przy Hero Zero, to teraz już mam inny. Tak jak był siódemka, to teraz jest dalej siódemka, ale wygląda jak X P. Ja, norma, ja normalnie wiecie, je, je, cieszę się, że mam tutaj sześćdziesiąt, sześćdziesiąt tych F P S-ów na razie i mam nadzieję, że tyle pozostanie minimum. No jak widzę, to już mi tak ewentualnie tam, wiecie, tam na sekundę zjeżdża do pięćdziesięciu dziewięciu, a akurat było pięćdziesiąt sześć na sekundę. No to, no to ja mam takie, ja mam takie, takie niezbyt miłe wspomnienia z X P-kiem, że mam wrażenie, że mi to się wszystko zaraz zbadży, ale, da, ale wiem, że dalej to wszystko wygląda, to wszystko jest takie jak siódemka. Tylko po prostu jest to, mogę powiedzieć, takie podmienione. No, no akurat tak, niech tak już zostanie już. Naprawdę, ole, olewam to, olewam to wszystko, co tu, co tu będzie, niech, be, niech, be, niech jest teraz tak jak jest. Mm. No więc mogę powiedzieć, że to na tyle w tym odcinku. Jeśli odcineczek wam się spodobał, możecie da, dać łapkę w górę. Możecie napisać y, do wszystkich widzów, którzy nie chodzą do tej samej klasy co ja, y, to napiszcie, czy chcecie Five Nights at Freddy's dwa z kamerką, czy bez. Akurat wiem, że jest was już dwadzieścia trzy, za co wam bardzo dziękuję. I powie-, i właśnie, kurde, zapomniałem ile mi tych, tych, tych. Ale tam chyba mogę powiedzieć, że takie pozostałe, że takie, taka chyba dziesięć to jest ta, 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 ta cała reszta, która mi, która mnie, e, która nie chodzi ze mną do klasy, to po prostu napiszcie te, te dziesięć osób. No znaczy nie wiem, czy to jest dziesięć osób, czy ileś tam. No ale po prostu napiszcie, czy chcecie Five Nights at Freddy's dwa z kamerką, czy bez. Możecie również zasubskrybować kanał, jeśli dopiero go poznaliście, albo po prostu go obserwujecie, ale po prostu dalej, dalej nie, dali, nie daliście suba, zachęcam. Po, polecam, bar-, polecam bardzo gorąco. A więc, no cóż, co, cóż powiedzieć. Trzymajcie się, cześć.